Organizacje pozarządowe noszą nazwę trzeciego sektora. Często mówi się o nich NGOs, skrót od Non-Governmental Organization. NGOs nazywa się też organizacjami społecznymi lub organizacjami użyteczności publicznej. To oznacza, że ich aktywność sprowadza się do szeroko rozumianej pomocy społecznej, akcji charytatywnych i edukacji, czyli krótko mówiąc do działania na rzecz dobra publicznego.
Anna Garzyńska. Jestem pełnomocnikiem do spraw organizacji pozarządowych na terenie gminy Przelewice. Na terenie gminy działa 14 organizacji, które są zarejestrowane i które podejmują różnego typu działania, by się integrować i realizować cele statutowe swoich stowarzyszeń. Niemniej jednak spośród tych stowarzyszeń są niektóre w tak zwanym uśpieniu. Chcielibyśmy też podjąć działania, żeby ożywić te organizacje i żeby zechciały właśnie tutaj aktywizować się i czerpać korzyści z faktu tego, że właśnie są w zrzeszeniu.
Marek Kibała, wójt gminy Przelewice. Dla organizacji pozarządowych w budżecie tego roku przeznaczyliśmy 110 tysięcy złotych. Mamy na terenie gminy bardzo prężnie działające stowarzyszenie edukacyjne Wyrównajmy Szanse, działające przy publicznym gimnazjum w Przelewicach, Stowarzyszenie U Pana Boga za Piecem. Niedawno powstało nowe stowarzyszenie po sąsiedzku w miejscowości Laskowo. Są inne stowarzyszenia, które naprawdę prężnie działają i życie na wsi nabrało jakiegoś innego, dynamicznego kierunku i tutaj naprawdę mieszkańcy są wyciągani z domów, w cudzysłowie oczywiście, jednocześnie chcą współpracować, chcą się ze sobą spotykać, chcą ze sobą być, rozmawiać, dyskutować o problemach i rozwiązywać te problemy.
Ludzie coraz częściej przekonują się, że pewnych problemów w swojej lokalnej społeczności nie rozwiążą bez zrzeszania się. Przykładem dobrym na to jest miejscowość Przywodzie, gdzie jest filia szkoły podstawowej w Żukowie, która prawdopodobnie ulegnie likwidacji. I to spowodowało, że ludzie właśnie zintegrowali się i wyszli z propozycją i z prośbą o pomoc w stworzeniu stowarzyszenia, które w przyszłości mogłoby ewentualnie poprowadzić szkołę albo zarządzać obiektem, który tam pozostanie, żeby po prostu w tej miejscowości nie zanikło to życie społeczne, życie kulturalne, które dotychczas działo się między innymi z inicjatywy właśnie tej placówki.
W Polsce podstawowymi formami prawnymi prowadzenia działalności społecznej są stowarzyszenia i fundacje.
Wioleta Augustynowicz, jestem mieszkańcem wsi Przywodzie. Jestem również zastępcą przewodniczącego Komitetu Rodzicielskiego w naszej szkole. Jeżeli wyjdzie tak, jak czego się spodziewamy w czarnych, najgorszych barwach, że szkoła zostanie zlikwidowana, więc w tym celu chcemy założyć stowarzyszenie, żeby stowarzyszenie przejęło budynek, żeby tu pracowało, Żeby tutaj się dalej rozwijała kultura na wsi. Co zebranie jest więcej mieszkańców chętnych. No już teraz dostaliśmy po ostatnim spotkaniu takim swoim następne sygnały, że następni ludzie chcą w to wejść. Nawet nie z naszej wsi, chcą się dołączyć też do tego. I teraz mamy właśnie takie spotkanie, jedno z ważniejszych z panem, który zajmuje się stowarzyszeniami. Także no mi się wydaje, że im więcej ludzi przyjdzie, tym bardziej to zostanie wytłumaczone i będzie jeszcze więcej chętnych.
Justyna Musiałowska, nauczyciel oddziału przedszkolnego Szkoły Filialnej w Przywodziu. Korzystamy z pomocy punktu doradztwa w ramach projektu Rozwój Społeczeństwa Obywatelskiego. Jeśli uda nam się zarejestrować stowarzyszenie, będziemy pełnoprawną organizacją pozarządową i będziemy mogli wtedy walczyć o budynek szkoły, czy też o to, aby szkoła po prostu została.
Bo jest grupa, która już od samego początku próbuje utworzyć to stowarzyszenie, ale są jeszcze tacy, co po prostu nie są pewni, czy wejść w to, czy nie wejść.
Bo ludzie w większości nie są świadomi tego, z czym to się je, jak to będzie wyglądało i organizujemy te spotkania właśnie po to, żeby rozjaśnić im tą sytuację, a tym samym ich namówić do tego, aby przystąpili do tego stowarzyszenia, że to tylko i wyłącznie będzie dla dobra mieszkańców, dla dobra dzieci, dla dobra wsi.
Marzena Sobstyl-Jałoszyńska, kierownik szkoły filialnej w Przywodziu. Jeżeli nam się nie uda utrzymać naszej szkoły, to myślę, że w momencie, gdy będzie zarejestrowana już organizacja pozarządowa, czyli stowarzyszenie, będzie miało pole do popisu, do działania tutaj właśnie w tym budynku.
Określenie organizacje pozarządowe podkreśla ich niezależność od administracji. Określenie non-profit podkreśla, że ich działalność nie jest nastawiona na zysk.
Dobrze by było, gdyby to stowarzyszenie powstało, bo gmina mogłaby się tutaj w tym momencie posiłkować właśnie działalnością tego stowarzyszenia i przekazać budynek pod kuratelę tego stowarzyszenia.
Największym problemem dla nowo tworzących się stowarzyszeń jest tak zwana ta kwestia merytoryczna, czyli prowadzenie dokumentów, przygotowanie statutu, przygotowanie dokumentów do uchwał, do wysłania do Krajowego Rejestru Sądowego. Staramy się w związku z tym pomagać nowo tworzącym się stowarzyszeniom i zasięgać również porad specjalistów i organizacji, które z unijnych środków realizują szkolenia w tym zakresie.
Iwona Żukiert, prezes Zachodniopomorskiego Forum Organizacji Socjalnych. Jesteśmy organizacją, która jest w stanie wesprzeć merytorycznie inne organizacje pozarządowe i te, które już działają, te, które chcą wznowić swoją działalność, a także osoby, które są zainteresowane założeniem takiej organizacji. W ramach projektu, który jest finansowany przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, prowadzimy projekt Rozwój Społeczeństwa Obywatelskiego, który właśnie ma na celu wsparcie i rozwój organizacji pozarządowych. W tym celu zostały utworzone 3 punkty doradcze w naszym województwie. Jest to Barlinek, Nowogard i Świnoujście, w których to punktach świadczymy pomoc dla organizacji pozarządowej w postaci organizacji konsultacji z dziedziny prawa, księgowości, rachunkowości, a także dla tych osób, które chcą złożyć wszystkie potrzebne dokumenty w KRS-ie w celu zarejestrowania swojej organizacji. Punkty te będą działały do grudnia 2012 roku.
Na terenie naszej gminy reaktywują się stowarzyszenia, a szczególnie ludzie młodzi, którzy widzą taką potrzebę, którzy chcą pozyskiwać środki chociażby z gminy na swoje pomysły. Przykładem jest tutaj Stowarzyszenie Sportowo-Kulturalne Jesion w Jesionowie, gdzie młodzi chłopcy właśnie mają za cel reaktywowanie stowarzyszenia i skorzystanie z usług w ramach projektu, który jest realizowany na terenie województwa zachodniopomorskiego.
Piotr Wawrzyniak, mieszkaniec Jesionowa. Zebraliśmy 15 osób chętnych do uczestnictwa w tym właśnie stowarzyszeniu, no i właśnie chcemy to reaktywować. Jesionowo jest to dość spora wieś, zajmuje około czwartego miejsca w gminie Przelewice obszarowo. Jest mieszkańców ponad, nie wiem, 300, więcej może. Mam problem właśnie z statutem. Teraz właśnie chcemy korzystać z pomocy prawników, z projektu Rozwój Społeczeństwa Obywatelskiego. Marzy nam się zorganizowanie turnieju piłkarskiego z wiosek z powiatu pyrzyckiego. Jeśli uda nam się zarejestrować to stowarzyszenie ponownie, to mamy wtedy większą możliwość z dogadaniem się z wójtem, właśnie z samorządem, no żeby pomogli może jakoś finansowo, wsparli, żebyśmy zorganizowali taki turniej przykładowo.
Organizacje pozarządowe szansą na lepszy świat. Chcesz w nich działać? A może chcesz założyć organizację pozarządową? Zgłoś się do projektu realizowanego przez Zachodniopomorskie Forum Organizacji Socjalnych ZAFOS w Szczecinie 91 812 09 12. Więcej o projekcie na stronie www.rsozafos.pl. Weź udział w szkoleniach. Pomogą Ci zrozumieć działanie trzeciego sektora. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.